Czy masz wrażenie, że nie realizujesz w pełni swojego potencjału? To tak, jakbyś czuł wewnętrznie, że Twoje życie może wyglądać inaczej. Może odczuwasz teraz nadmierny lęk, wstyd, poczucie winy, które powoli zaczynają rujnować Twoje relacje i wpływają na Twoją pewność siebie, poczucie wartości, przez co zarówno nie czujesz się spełniony w życiu osobistym i czujesz, że już to wpływa na Twoje życie zawodowe. Czujesz, że gdyby nie to, Twoje życie mogłoby potoczyć się zupełnie inaczej. Być może już porównujesz się z innymi, którzy są przed Tobą. Być może tkwisz w jakiejś sytuacji, z której nie widzisz wyjścia, bo masz wrażenie, że jakaś niewidzialna siła trzyma Ciebie w miejscu. Być może już próbujesz zagłuszyć ten wewnętrzny ból alkoholem czy oglądaniem, scrollowaniem internetu, ale dobrze wiesz, że to nie rozwiązuje Twojej sytuacji. Znam to, wiem, co czujesz, dlatego że sama byłam w podobnej sytuacji. Robiłam, co tylko mogłam, starałam się jeszcze bardziej, ale to nie powodowało zmiany. Nawet zarobione pieniądze nie sprawiały, że czułam się ze sobą lepiej, bo tak naprawdę przyczyną była wieloletnia depresja, która pojawiła się już w wieku nastoletnim, ale nie miałam pojęcia, że żadna książka, żaden kurs, ani żadna wiedza nie dadzą mi takiego rezultatu jak praca z podświadomością, dlatego że właśnie tam znajdują się nasze ograniczenia. Tak naprawdę nasza podświadomość powstaje do 7 roku życia i prawdopodobnie jeżeli teraz przeżywasz pewne trudności, to nie jest to moment, w którym one powstały, a najlepszą metodą, aby je uwolnić, to właśnie praca z podświadomością. Jeżeli chcesz w końcu się uwolnić, w końcu sprawić, że w Twoim życiu zagości lekkość działania, radość, wzmocnienie pewności siebie, to posłuchaj dalej. Opracowałam pewną strategię działania, która pomoże Ci przejść z punktu A do punktu B, po prostu wejść na kolejny poziom w życiu, poziom, w którym będziesz pewny siebie, czuł się spełniony i czuł, że możesz w końcu się realizować inaczej, kiedy Twoje relacje w końcu też nabiorą innego wymiaru. Otóż krok pierwszy to wiedza, jak działa nasz umysł. Być może słyszałeś o pewnych rzeczach, słyszałeś być może mniej więcej, jak to działa, ale to pełne zrozumienie tego procesu daje wewnętrzny spokój i poczucie bezpieczeństwa oraz to jest pierwszy krok do zmiany tego, jak możesz w życiu reagować.
Po drugie, głęboka praca z podświadomością, bo tak naprawdę tu, w procesie transformacyjnym zachodzi zmiana. Nie możesz uzyskać zmiany, nie zagłębiając się w Twoje prawdziwe potrzeby, nie zagłębiając się w przyczynę Twoich problemów, bo jeżeli tego nie zrobisz, to tak naprawdę każda zmiana będzie tylko powierzchowna i nie odczujesz takiego rezultatu. Więc jestem tutaj dla Ciebie, jestem tu po to, aby pomóc Ci wejść głęboko w Twoją podświadomość i zmienić to, co Ciebie najbardziej ogranicza, przepracować z Tobą najgłębsze problemy, abyś w końcu mógł uzyskać lekkość, radość i poczuć ulgę, abyś mógł realizować się lekko i naprawić swoje relacje. Trzecia i bardzo ważna przyczyna i trzecia bardzo ważna wskazówka to jest intuicja. Dlatego, że być może nawet jak wejdziesz na kolejny poziom, to jest coś, co jest Tobie potrzebne, aby podejmować jeszcze lepsze decyzje i być pewnym siebie aż do szpiku kości. To właśnie połączenie z Twoją intuicją, która pozwoli Tobie nie tylko transformować jeszcze na nowym poziomie Twoje blokady, ale pozwoli Ci wybrać odpowiedni kierunek działania, abyś stale mógł podnosić sobie poprzeczkę i podnosić realizację siebie. Jeżeli tylko masz ochotę, jeżeli chcesz wejść na kolejny poziom w życiu, przestać tracić czas na nieskuteczne rozwiązania i w końcu zacząć się realizować lekko, to kliknij w link poniżej i umów się na bezpłatną konsultację, podczas której określimy, co jest teraz dla Ciebie największym wyzwaniem. Określimy wizję Twojej przyszłości, to znaczy jak chcesz przetransformować swoje problemy, jak się czuć i jak to wpłynie na Twoje życie. Oraz po trzecie, powiem Ci, jakie kroki należy wykonać, abyś mógł się tam znaleźć. Także kliknij w link i widzimy się podczas konsultacji.